Poznaj telewizję nowej generacji N. Prezentujemy rewolucyjny dekoder H D, dzięki któremu możesz wypożyczyć film, nie wychodząc z domu. Możesz oglądać najnowsze hity filmowe oraz najpopularniejsze seriale, zanim pokażą je inne telewizje. Z wypożyczalni N możesz korzystać na dwa sposoby. Płacąc miesięczny abonament lub płacąc tylko za wybrany film. Chcesz oglądać szesnaście filmów miesięcznie prosto z hollywoodzkiej wytwórni? Wykup abonament na kolekcję Picture Box. Jesteś fanem seriali? Kolekcja N-Screen to wybór najlepszych polskich i amerykańskich seriali oraz premierowe odcinki tuż po emisji za oceanem. Przegapiłeś świetny film w kinie. Teraz możesz go wypożyczyć nawet w jakości H D, nie wychodząc z domu. Nic ci nie przeszkodzi, nawet pogoda. Aby wejść do wypożyczalni, wystarczy wcisnąć przycisk V O D na pilocie. Wybierając film, możesz zobaczyć zwiastun i przeczytać krótki opis, zanim zdecydujesz, co obejrzeć dziś wieczorem. Nie musisz czekać na film. Wszystkie filmy dostępne są od razu na twardym dysku dekodera. Możesz aktywować film przez telefon lub przez internet. Będziesz w kinie, nie wstając z fotela. Nie musisz nigdzie chodzić. Filmy same wracają do wypożyczalni. Telewizja nowej generacji N to niespotykane dotąd doznania. To rozrywka na najwyższym poziomie. Dźwięk przestrzenny Dolby Digital oraz pięć razy bardziej wyraźny obraz w najwyższej rozdzielczości High Definition. Wypożyczenie hitu filmowego kosztuje mniej niż wyjście do kina dla całej rodziny. Filmy już od sześciu złotych. Zamów już dziś i wypożyczaj filmy bez wychodzenia z domu.
Telewizja nowej generacji N.